Harry Kane był nieodzowny dla Bayernu w momencie, w którym Bawarczycy eliminowali z Ligi Mistrzów, dosyć komfortowo, umówmy się, Bayern i dzięki tym spotkaniom stał się pierwszym Anglikiem, który w jednym sezonie Ligi Mistrzów strzelił przynajmniej 10 bramek. I nie wiem, czy to jest coś, co bardzo szokuje. Trzeba powiedzieć, że 10 bramek to jest naprawdę bardzo dużo w Lidze Mistrzów i też trzeba powiedzieć, że aktualny format rozgrywek, gdzie gra się po prostu więcej, też pomaga osiąganiu takich rezultatów, ale na pewno jest jakaś ironia w tym, że Kane jest pierwszym Anglikiem, który osiąga taki wynik i że pierwszy Anglik, który osiąga taki wynik, jest piłkarzem spoza Premier League w momencie, w którym ten swój rekord osiąga. W każdym razie, były zawodnik Tottenhamu udowadnia, że jest wybornym napastnikiem, tak jakby ktokolwiek miał co do tego wątpliwości. I też wydaje mi się, że już dawno jesteśmy w momencie, że jednoznacznie pozytywnie, nawet jeżeli stracili mistrzostwo z nim, należy uznawać ten transfer za udany. Po prostu. Wypalił Harry Kane w Bayernie.